Dzień dobry widzowie, w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest Counter-Strike. Przepraszam, że nie było Counter-Strike'a ponad miesiąc. No ale zaczynamy. I teraz jest odcinek z CS. Jak dobrze znasz Counter-Strike Global Offensive. Odcinek chyba siódmy, albo mi się coś poprzekręcało, jest szósty. Nie wiem, nie pamiętam. Przepraszam za 30 FPS-ów. No, ale taki świetny laptop mam. No i zaczynamy. Pierwszym takim skokiem, którym chciałem wam zaprezentować, jest ten tutaj. Można tutaj z łatwością tutaj wskoczyć. No i nie wiem, na przykład zasejwować sobie broń. Kolejną rzeczą jest Mołotow. Mołotow. Tutaj on ląduje mniej więcej. Ustawiamy się gdzieś mniej więcej tutaj. Gdzieś tak. I pod skoku rzucamy. No i tutaj ląduje. O nie! Uff, dobra. Trochę mi nie wyszedł ten mołotow, jeszcze raz go rzucę. O. Teraz też, a tam, walić to. Tu jak wejdziemy. No, co jest? Ja nie mogę. Trzy światy z tym laptopem. Dobra. I ustawiamy się mniej więcej tak. Rzucamy mołotowa. A mołotow tutaj się pali. Nie no, może tutaj też coś stać. Taki średni mołotow moim zdaniem. Dobra, kolejny smoke. Jezus Maria! No. O, i już lepiej. Coraz więcej FPS-ów jest. Możemy jeszcze rzucić takiego oto smoke'a. Taki one way smoke jakby. Powiedzmy, że bomba jest zaplantowana. Tutaj sobie stoimy i Counter-Strike, counterterrorysta nas nie widzi. Kolejną rzeczą jest, można taką taktykę zagrać, jak na przykład jesteśmy sami tutaj, nie, na przykład plantujemy bombę na B. Gdzieś tutaj mniej więcej.
Polecam wam jak najszybciej udać się do ruin i tutaj sobie przeczekać z jakimś kałaszkiem najlepiej. Tutaj z kałaszkiem czekać sobie do wybuchu bomby. Potem jak słyszymy, jak ktoś idzie, no to może terrorysta tutaj iść i zrobimy mu kostkę fajną. Tu może ktoś pójść. Może potem defuzować. My będziemy tam nadal stali. Będziemy defować i my go potem zabijamy. Podobną taktykę można zagrać na bombsite A, robiąc rzecz taką jedną na bombsite A. To co chciałem powiedzieć. Można podobną rzecz zrobić. Najlepiej kałaszka kupić. Widzimy, o, nikogo nie ma na BS-ie. Plantujemy. Potem polecam wam jak najszybciej udać się do apsów. Nie wiem, tędy albo naokoło tutaj. Przeczekać sobie. Jezus Maria, no. No i przeczekać sobie, popatrzeć tutaj, czy ktoś nie idzie. Jak zauważymy, że ktoś defuje bombę, no to wychylamy i zabijamy. Prosta rzecz, na pewno. Pokażę wam trik taki mały. Nie przyda się wam on, ale taka ciekawostka to jest. Widzimy tą doniczkę. Doniczka powoli znika. No i doniczka zniknęła. Przybliżamy sobie, co to jest, scope czy zoom? Nie pamiętam. Przybliżamy sobie, doniczka jest. Tego scope'a wyłączamy, doniczki nie ma. Też ciekawa sprawa. Kolejną rzeczą... Jeju, no. Można tutaj sobie tak wskoczyć. No nie o to mi chodziło. Ojej. O, nie no, kurde, co za głupi laptop. Nienawidzę Lenovo. O. O. Możemy tak sobie wskoczyć. I tak. Nie wiem po co to komu. Możemy też... Tak się to da zrobić. Trafiłem gdzieś. O, można jeszcze tak sobie wycelować gdzieś. I trafić sobie. Ja tutaj trafiłem. Można ładnie to wycelować, że tak powiem. I trafić gdzieś. Counterterrorysta naprawdę będzie w szoku na pewno. Jak coś taką sztuczkę na nim zrobimy.
I jeszcze na bombsite A chciałem wam pokazać jedną taką rzecz prostą. Plantujemy gdziekolwiek bombę, jak mamy 100 HP, minimum 100 HP, możemy tutaj się ustawić i wyczekiwać, jak bomba wybucha. Zaraz wam pokażę. Dobra, bomba wybuchnie za kilka sekund. Powinienem nie umrzeć, chociaż. Jakim cudem? <laughs> Aha, dobra, dobra. Teraz już wiem. Teraz już takiego błędu nie popełnię. Kevlara nie miałem. To jest właśnie błąd mój. Jeśli mamy Kevlara i 100 HP, możemy tutaj zaplantować bombę. Potem udać się na koniec pita, czyli gdzieś tam. I czekać na wybuch bomby. Jeszcze raz wam wszystko pokażę. Teraz bez faila na pewno nie. Teraz faila nie będzie takiego. Dobra, bomba wybuchnie za około już 5 sekund. Więc niewiele zostało. Stoimy sobie i nie umarliśmy. Zostało nam 14 HP. O, przydatne na pewno to jest. Jeszcze raz sobie kupię Kevlar. I pokażę wam jeszcze raz. Możemy tutaj nawet sobie zaplantować. W najdalszym miejscu to jest chyba gdzieś tutaj. Najdalsze miejsce, gdzie można zaplantować bombę. Udajemy się do pita. Oczywiście tutaj, bo jak będziemy trochę bliżej, to umrzemy. No i czekamy znowu na wybuch bomby. Bomba wybuchnie za około kilka sekund. Znowu mam AWP. I tak możemy postać. I zabrało nam idealnie 12 HP. Bomba była tutaj. I zabrało nam 12 HP. To jest naprawdę chyba niewiele. Jak mamy... Możemy mieć loła i możemy tutaj sobie zaplantować bombę, ale musimy mieć Kevlar, żeby przeżyć. Bo bez Kevlara no to umrzemy niestety. Po środku też wam chyba zrobię tutaj. Mam 100 HP, 9-3 Kevlara. Ustawiam się do pita znowu. No i widzimy się za kilka sekund. Dobra, bomba wybuchnie za około 8, 7, 6, 5 sekund. Więc idę do pita. Tak sobie postoję. I zabrało mi 44 HP, bo mam 56 HP. Czyli duża różnica pomiędzy Duża różnica pomiędzy tutaj, jak zaplantowałem bombę, a między tutaj. Więc naprawdę najlepiej zaplantować tutaj bombę. Zabierze wam około 15 HP. No to jest niewiele chyba. Tu najmniej chyba zabiera. Więc polecam wam tutaj plantować. Tutaj będziecie mieć łatwy widok na bombę. Będziecie tak mogli, będziecie mogli spojrzeć. Dobrze. Jeśli gramy na tej mapie, na Wingmanie, warto kupić w pierwszej rundzie pistoletowej po stronie CT wabik. Wyobraźmy sobie, że mój flashbang to jest wabik. Możemy sobie rzucić. Terroryści najczęściej myślą, że to jest flashbang. No, to był wabik. Pomyślmy sobie. No i się odwracają. I my mamy potem łatwego killa. Następną rzeczą jest coś takiego. Jeśli wiemy, że counterterrorysta przeszedł tutaj, albo terrorysta, możemy rzucić sobie stąd łatwego mołotowa. Wyobraźmy sobie, że to jest mołotow. Rzucamy gdzieś tutaj. Mołotow tutaj pali, wszystko tutaj, tu i dotąd. Więc bardzo przydatne to jest. No i counterterrorysta albo się tutaj spali, albo wyjdzie. I my potem będziemy mu iść na plecy i go zabić bardzo łatwo. Kolejną rzeczą bardzo prostą do wykonania jest smoke. Smoke bardzo prosty. Rzucamy go tutaj na tą beczkę. Mamy one way smoke'a, takiego można powiedzieć. Patrzymy sobie shorta. Terrorysta powinien nas nie widzieć. No i co, no. Chyba wszystko na ten odcinek, bo zaraz mi laptop wybuchnie. Bo 20 FPS-ów mam. No, 30 niecałe. Więc co, no. To chyba było na tyle w tym odcinku z ciekawostek na mapie Inferno. Jeśli się film spodobał, Możecie zostawić lajka, a nie musicie. Możecie też dać łapkę w dół. O, i można jeszcze poćwiczyć sobie skany tutaj. Czasami mogą trafić w counterterrorystę rozbrajającego bombę. Powiedzmy, że bombę tutaj zaplantowaliśmy. Możemy go łatwo zabić. W drugą stronę też to jest możliwe. Więc możemy się czuć tutaj niebezpieczni trochę. Dobrze, zaraz mi się pamięć w telefonie skończy. Więc dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Cześć.